Coś tu mi mignęło, albo mi się wydawało. <laughs> Widzę chyba jednego. A nie, to wisielec. <laughs> Siema. Miło, że wpadłeś. Raczyłeś nas zaszczycić swoją obecnością. Nic tu nie ma, mordo. Kamień. Kurwa, jeszcze słup mi... No kurwa. <laughs> Dobra, już go mam, spokojnie. <laughs> W drzewo wyjebał. Nie wydarzy. Kurde, ta brama mnie rozbraja za każdym razem. Na automacie, proszę bardzo. Nawet pilota nie trzeba, a sama się otwiera. Pół życia w C S A, nie masz szans. Kur... On rozwalił właśnie na sobie... Aha. No zjaraj się w końcu, mordo. No patrz, biegnie, no. <laughs> Wytrzymały ziomuś. O, brawo. O, jaka muzyczka się włączyła, proszę. Aż synowie anarchii się przypominają. Ty, kurwa, bez kitu, te chorągiewki. Ten całe otoczenie, no Far Cry czwórka jak nic. Wydarzenie po drodze. Mam nadzieję, że ocalały. Ocalały, tak. Przecież widzę was, mordy. Bum, bum. Ale z was nuby.